Mit. Nieprawda. Dobrze dobrany kształt i rozmiar implantu oraz odpowiednia technika pozwalają uzyskać naprawdę naturalny efekt dopasowany do sylwetki pacjentki. Mit. W większości przypadków karmienie piersią po powiększaniu jest możliwe, jeśli technika operacyjna oraz dostęp zostały odpowiednio dobrane. Mit. Nie ma sztywnego terminu. Jeśli z implantami nic się nie dzieje i nie ma żadnych problemów, mogą one służyć znacznie dłużej. Najważniejsza jest regularna kontrola. Mit. Sam zabieg nie jest bolesny, ponieważ jest wykonywany w znieczuleniu ogólnym. Pewien dyskomfort po operacji jest naturalny, ale też sam ból możemy kontrolować lekami. Często pacjentki bardziej narzekają na napięcie niż na ból. Kolejny mit. Nie ma jednego standardu. Dla każdej pacjentki implant dobierany jest indywidualnie w zależności od budowy ciała, oczekiwań i stylu życia. Ostatni mit. Implanty nie przeszkadzają w regularnej kontroli piersi. Warto natomiast poinformować o tym przed badaniem.